Nie do wiary, co teraz może czekać Ziobrę. W akcji A B W ujawniono nowe szczegóły. Decyzja Sejmu z siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, która uchyliła Zbigniewowi Ziobrze immunitet poselski i zezwoliła na jego zatrzymanie oraz tymczasowe aresztowanie, błyskawicznie uruchomiła machinę Prokuratury Krajowej. Tego samego dnia wieczorem prokurator wydał postanowienie o przedstawieniu politykowi dwadzieścia sześć zarzutów popełnienia przestępstw związanych z aferą Funduszu Sprawiedliwości, a także nakazał jego przymusowe doprowadzenie do siedziby prokuratury. Dalszy los byłego ministra, obciążonego poważnymi zarzutami, wisi na włosku i zależy teraz od efektywności polskiej prokuratury oraz stanowiska węgierskich władz. Jakie są następne kroki? Co z immunitetem Zbigniewa Ziobro? Wynik głosowania. Dzień siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku przeszedł do historii polskiej polityki i sądownictwa. Decyzją Sejmu, Zbigniew Ziobro stracił immunitet poselski, a parlamentarzyści wyrazili zgodę nie tylko na postawienie mu zarzutów, ale także na zatrzymanie i ewentualne tymczasowe aresztowanie. Ta przełomowa decyzja spotkała się z natychmiastową reakcją Prokuratury Krajowej, która tego samego wieczora wydała formalne postanowienie. Jak wynika z komunikatu prokuratury, były minister sprawiedliwości ma usłyszeć aż dwadzieścia sześć zarzutów popełnienia przestępstw związanych z aferą wokół Funduszu Sprawiedliwości. W kontekście działań prokuratury, niezwykle istotne było stanowisko ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego Waldemara Żurka. Działania prokuratury pod jego nadzorem po uchyleniu immunitetu, w tym wydanie postanowienia o przedstawieniu zarzutów i nakaz przymusowego doprowadzenia, potwierdzają, że resort sprawiedliwości jest zdeterminowany do szybkiego działania. Fakt, że Ziobro udzielił komentarza z Budapesztu dla telewizji, określając działania prokuratury jako polityczną nagonkę i ewidentną ustawkę, dodatkowo zaostrza konflikt. Głosowanie w Sejmie i błyskawiczny komunikat prokuratury oznaczają symboliczne rozliczanie się z zarzutów, co dla Ziobry jest początkiem poważnych problemów prawnych.
List gończy Jena, możliwe scenariusze zatrzymania Ziobry. Wobec faktu, że Zbigniew Ziobro przebywa poza granicami Polski, w Budapeszcie, procedura jego zatrzymania staje się skomplikowana i wieloetapowa. Natychmiast po wydaniu postanowienia o przymusowym doprowadzeniu, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego rozpoczęła poszukiwania polityka pod znanymi organom ścigania adresami w Polsce. Jak tłumaczył w rozmowie z P A P Przemysław Rosati, prezes Naczelnej Rady Adwokackiej i członek Trybunału Stanu, w sytuacji nieobecności Ziobry i nieskuteczności działania A B W, prokurator będzie musiał podjąć kolejne, bardziej radykalne kroki. Pierwszym krokiem będzie wystąpienie przez prokuratora do sądu z wnioskiem o zastosowanie tymczasowego aresztowania. Jak podkreślił Rosati, wniosek taki zostanie skierowany ze wskazaniem, iż wniosek ten dotyczy osoby, która się już ukrywa. Sąd ma dwadzieścia cztery godziny na rozpatrzenie wniosku i podjęcie decyzji. Po uzyskaniu sądowej zgody na aresztowanie, prokurator będzie mógł wydać list gończy za Zbigniewem Ziobro. Następnym, najbardziej zdecydowanym krokiem, będzie wystąpienie do sądu okręgowego o wydanie europejskiego nakazu aresztowania. E N A to narzędzie obowiązujące w całej Unii Europejskiej, które ma na celu wydanie poszukiwanej osoby polskim organom ścigania. Rosati zaznaczył, że procedura ta może być również wzmocniona przez wykorzystanie kanałów Interpolu do poszukiwań międzynarodowych. Ekspert ostrzegł jednak, że skuteczność E N A w tym przypadku nie jest gwarantowana. Mecenas Rosati uważa, że Węgry prawdopodobnie odmówią wydania Ziobry, powołując się na podobny przypadek w przeszłości, dotyczący Marcina Romanowskiego, który miał otrzymać ochronę międzynarodową pomimo polskiego nakazu aresztowania. Węgry, z których Ziobro udzielił komentarza dla telewizji, mają przyjaznego polskiej prawicy premiera, Viktora Orbana, który publicznie wyrażał poparcie dla byłego ministra, określając działania polskiego rządu jako polityczną nagonkę.
Sam Ziobro sugerował możliwość przeprowadzenia czynności w ramach międzynarodowej pomocy prawnej, jednak Rosati ocenia szanse na realizację tego są niewielkie. Oznacza to, że procedura E N A i skuteczność zatrzymania Ziobry w Budapeszcie będzie kolejnym polem do polityczno-prawnego starcia między Polską a Węgrami.